Protest medyków. Okazuje się, że po najnowszym pomyśle rządu, lekarze nie wykluczają strajku, który może zatoczyć kręgi we wszystkich szpitalach w kraju. Protest lekarzy. Niewykluczone, że w najbliższym czasie polscy medycy rozpoczną strajk. Jaki pomysł rządu wpłynął na tak niepokojącą decyzję? Polski rząd zaproponował, by zaostrzyć kary dla lekarzy za popełnienie błędu medycznego. Okazuje się, że tarcza kryzysowa cztery kropka zero przewiduje nowy przepis, który uderzy w środowisko lekarskie. Jak donosi Rzeczpospolita, to właśnie lekarze mają najwięcej do stracenia. Dziennik podkreśla, że chodzi o sprzeciw wobec wprowadzonej w tarczy cztery przecinek zero nowelizacji artykułu trzydzieści siedem A K K, który zdaniem Naczelnej Rady Lekarskiej bezpośrednio wpływa na zasady wymierzania przez sądy kar za nieumyślne spowodowanie śmierci artykuł sto pięćdziesiąt pięć Kodeks Karny i narażenie na niebezpieczeństwo utraty życia czy ciężkiego uszczerbku na zdrowiu artykuł sto sześćdziesiąt jeden i dwa Kodeks Karny. Według gazety tak sformułowane zapisy sprzyjają dużej różnorodności interpretacji przez sędziów. Środowisko lekarskie, w ostatnich miesiącach tak bardzo ignorowane przez rząd, nie przejdzie obok takich zapisów obojętnie. Lekarze w mediach społecznościowych coraz częściej poruszają temat protestu. Przekazał Rzeczpospolitej Krzysztof Hałabus, prezes Porozumienia Chirurgów Skalpel. Środowisko lekarzy, którzy od kilku miesięcy walczą o życie Polaków zainfekowanych koronawirusem, narażając swoje zdrowie, nie zgadza się z nowymi planami rządu. Ich zdaniem zaostrzenie kar za błędy medyczne nie powinno zostać wprowadzone. Protest, który może się odbyć, będzie miał pokazać, że nowy zapis nie przyniesie korzyści Polakom. Lekarze po wprowadzeniu go w życie będą unikać podejmowania bardziej ryzykownych decyzji, w obawie o karę. Lekarze wraz z samorządem lekarskim chcą zaproponować, by w Polsce wprowadzić system, który sprawdza się poza granicami. Wprowadzony zostałby fundusz odszkodowań za błędy spowodowane nieumyślnie. O takim rozwiązaniu w ostatnich dniach mówił w R M F F M Jarosław Biliński, wiceprezes Warszawskiej Izby Lekarskiej. Jesteśmy ludźmi. Każdy lekarz przynajmniej raz w życiu popełni jakiś błąd. Ale po to się je raportuje, żeby wyciągać z nich wnioski. Zapisy można jeszcze zmienić. Większość z błędów w tych zapisach prawdopodobnie wynika z jakichś zmian organizacyjnych czy systemowych.
Barykadowanie i straszenie ludzi będzie służyło temu,